You have probably read about Saeed Abedini in the news.
Prawdopodobnie czytaliście o Sayed Abedini, amerykański obywatel, który odwiedzał Iran.
He is an American citizen who was visiting Iran, and he was arrested for his Christian faith and activities.
Został aresztowany za swoją chrześcijańską wiarę i aktywizm.
I know Saeed.
Znam Sejda. Sejd jest moim krewnym.
Saeed is my relative. He's married to Naghmeh, my niece, who I led to Christ several years ago.
Jest ożeniony z moją bratanicą, którą przyprowadziłem do Chrystusa kilkanaście lat temu.
I had a part in training these two for ministry.
Częściowo szkoliłem ich w posłudze, więc modliłem się o Sejda tak samo jak wy.
So I've been praying for Saeed as you have. But do you know why persecution in Iran is rising?
Ale wiecie, dlaczego prześladowanie w Iranie narasta?
Why hundreds of Christian leaders have been arrested and many more have been killed in the last two years?
Dlaczego setki chrześcijańskich przywódców zostało aresztowanych, a wiele więcej zostało zabitych w ciągu ostatnich dwóch lat?
The reason is that Christianity is going fast in Iran.
Powodem tego jest to, że chrześcijaństwo narasta szybko w Iranie.
The government of Iran is reacting to that fast growth of Christianity in underground churches.
Rząd irański reaguje na ten szybki wzrost chrześcijaństwa w podziemnych kościołach. Operation World Manual uznaje Iran za posiadający najszybciej rosnącą ewangeliczną populację na całym świecie.
Operation World Manual has put Iran as the number one fastest growing evangelical population in the world. So the government is afraid of that growth and is forcing Christians not to gather, is arresting house church leaders and building church leaders so it will stop Christianity.
Więc rząd boi się tego wzrostu i przymusza chrześcijan, aby się nie zbierali razem. Aresztuje przywódców kościołów domowych, przywódców budynków kościelnych, żeby powstrzymać chrześcijaństwo, ale tego nie zrobią.
They cannot. We need to pray for Saeed and other leaders who are under persecution.
Módlcie się o Sejda i o innych przywódców, którzy stoją mocno pod prześladowaniem za ich wiarę i trwają w dzieleniu się Ewangelią.
They're standing firm for their faith and continuing to share the gospel. Just last week, a person called our program, and our people said, aren't you afraid to call from Iran?
Ostatniego tygodnia osoba zadzwoniła do naszego programu i ludzie pytają się, czy nie boisz się dzwonić do nas z Iranu?
You, you know, your phone may be traced and you may be arrested.
Twój telefon może zostać wyśledzony, może zostać aresztowany.
You know what he answered?
Wiecie, co odpowiedział? Nie, nie boję się.
He said, no, I'm not afraid. It's the government of Iran who is afraid of me and my message.
To rząd Iranu boi się mnie i mojego przesłania. To dlatego wrzucają nas do więzienia.
That's why they put us in jail, because they are afraid.
Oni się boją.
I remember I was talking to a group of leaders in Iran, and they, I asked them, what do you do when one of you are arrested?
Pamiętam, jak rozmawiałem z grupą przywódców w Iranie i pytam ich, co się dzieje, gdy jeden z was zostaje aresztowany?
They said that it's very hard.
Mówią, że to jest bardzo trudne, bardzo niebezpieczne, ponieważ jeżeli jeden z nas jest aresztowany i jeżeli ona lub on otworzy swoje usta, to wszyscy będziemy aresztowani.
It's, it's very dangerous because if one of us arrested and if he or she opens his mouth or her mouth, we all will be arrested. So what do I do?
Więc co robię? Oni wszyscy gromadzą się każdej nocy i się modlą.
They all gather every night and they pray. I said, what do you do every night?
Pytam, co robicie każdej nocy?
So we take communion.
Mówią, że przyjmują wieczerze.
Communion every night?
Wieczerze każdej nocy?
Why?
Czemu?
Because they said, because it reminds of what Jesus did for us.
Ponieważ to przypomina nam, co zrobił dla nas Jezus.
And by the way, it reminds of us of Jesus taking communion and telling his disciples, this is the last communion I take with you.
I to przypomina nam o wieczerzy Jezusa i Jego uczniów. I gdy mówi, to jest ostatnia wieczerza, którą mam z wami. I następna będzie z wami w niebie.
And the next one will be in heaven with you. So as we take communion, we remember, even if we get killed tomorrow, we will be with Jesus immediately.
Więc gdy bierzemy wieczerzę, wspominamy, nawet jeżeli zabiją nas jutro, natychmiast będziemy z Jezusem.
Would you pray for the Iranian persecuted Christians?
Czy będziesz modlił się o prześladowanych irańskich chrześcijan?
I'm glad that Saeed is the face of persecution in Iran, but there are hundreds more that we need to fast and pray because they're standing firm for their faith and they're brave.
Jestem wdzięczny, że Seid zaczęła prześladowaniom w Iranie, ale są setki więcej, o których musimy się pościć i modlić, ponieważ stoją mocno o swoją wiarę. Z odwagą.
They are my heroes.
Oni są moimi bohaterami.
How does persecution in Iran looks like?
Jak wygląda prześladowanie w Iranie?
First, persecution in Iran is a good sign.
Po pierwsze, prześladowanie w Iranie jest dobrym znakiem. Czemu?
Why? Because it's the enemy reacting to the growth of Christianity.
Ponieważ to wróg reagujący na wzrost chrześcijaństwa.
Iran has the fastest growing evangelical population in the world, and the government of Iran knows, and it's afraid.
Iran ma najszybciej rosnącą ewangeliczną populację na świecie. Rząd Iranu wie o tym i się tego boi.
It turns into violence because they're afraid that Christians will take over.
Zwraca się do przemocy, bo się boją, że chrześcijanie to przejmą.
That's why they passed laws against Christians.
To dlatego wydali prawa przeciwko chrześcijanom.
Just recently, they put in jail, just two weeks ago, four people.
Właśnie niedawno wstawili do więzienia, dwa tygodnie temu, czterech ludzi. Jaka była ich zbrodnia?
What was their crime? Attending a house church.
Chodzenie do kościoła domowego.
How many years?
Jak wiele lat?
One was ten, one was six, and two of them were three years in jail just because they attended a house church.
Jeden dostał dziesięć lat, drugi sześć lat, reszta po trzy lata. W więzieniu. Tylko dlatego, że uczęszczali do kościoła domowego.
The government of Iran is afraid of Christianity.
Rząd Iranu boi się chrześcijaństwa.
But the people of Iran, Christians in Iran, filled with the Spirit, they are not afraid.
Ale lud Iranu, chrześcijanie Iranu, pełni ducha, oni się nie boją.
They go out and they share the gospel.
Oni wychodzą i dzielą się Ewangelią.
We need to pray for them.
Musimy się za nich modlić.
Persecution in Iran is real, it's dangerous, and it comes from the government that's in the weak position.
Prześladowanie w Iranie jest prawdziwe. Jest niebezpieczne i wychodzi z rządu, który jest w słabej pozycji.
They are being defeated by the power of the Holy Spirit, and they know it.
Są pokonywani przez moc Ducha Świętego. I o tym wiedzą.
And out of that weakness, they turn into violence.
I ze słabości zwracają się do przemocy.
Let's pray for the persecuted, yes, and let's help the underground church in Iran grow to become healthy and to multiply.
Módlmy się o prześladowanych. Tak. I pomóżmy podziemnym kościołom w Iranie wzrastać, by stały się zdrowe i się pomnażały.